Cześć, cześć kochani, tutaj oficjalnie dzisiaj rozpoczynamy już rocznicowe ferie, część druga, dzień trzeci, czyli tutaj mamy oficjalnie premiera zestawu będzie Old Town, czyli Stare Miasto i tutaj oficjalnie mamy młodego Garmadona. No to więc oficjalnie witamy i rozpoczynamy relację z całego wydarzenia, z całego. Pozdrawiam. Cześć, cześć, tutaj oficjalnie mamy takiego batonika. Batonik. Zaraz dziewczyna przyjedzie. Będzie prezentacja LEGO Ninjago Old Town. Premiera. Spróbujemy. Cześć i cześć, kochani, tak oficjalnie prezentuje się Stare Miasto LEGO Ninjago. LEGO Ninjago Old Town, czyli Stare Miasto. Tu mamy oficjalnie trzy limitowane minifigurki. Młody U, pierwszy mistrz Spinjitzu, nie, młody Garmadon, pierwszy mistrz Spinjitzu i młody Wu. Tak oficjalnie się prezentują minifigurki. No, to więc zapraszamy na kontynuację naszego wątku. Pozdrawiam. Cześć, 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 tutaj oficjalnie Nikolcia była na chwilę w naszym domu, żebym pokazał jej ten zestaw LEGO Ninjago Old Town. I teraz obecnie sobie jedziemy obecnie do Nikolci, bo czeka na nas. Bo potem będziemy szli dalej na randeczkę. A teraz obecnie jedziemy do małego z Nikolci. Przez chwilę. Cześć i cześć, kochani, jesteśmy sobie na chwilę na dworcu Wrocław Główny przed wyjazdem, bo już jutro będzie Kudowa. Czyli drugi wyjazd rocznicowy. No i tu sobie, jaki mamy ładny dworzec. Wrocław Główny, ładnie się świeci. No i tu se mamy takie coś. Fajny, ładny, ładny ten dworzec. Mi się podoba. Pozdrawiam. Jutro już wyjazd.
Jeszcze będziemy kończyć do domu.